Cześć, dzisiaj zamontowaliśmy instalację cztery przecinek cztery kilowata na falowniku trójfazowym. Instalacja z ośmiu paneli, każdy panel o mocy pięćset pięćdziesiąt watów. Instalacja zamontowana do dachu skośnego, tutaj delikatnie lecącego na zachód, czyli produkcja po południu będzie bardzo, bardzo dobra. Zamontowaliśmy się w łaty, zamontowaliśmy się w belki, zamontowaliśmy się w blachę. Zaraz Wam to pokażę. Od samego końca do samego końca mamy długie szyny. Tutaj szyny mają sześciometrowe, czyli mamy sześć metrów plus trzy metry. Połączone są do takich szyn, co pół metra jest, właściwie co czterdzieści centymetrów jest przyłapana do łaty takim specjalnym wkrętem, grubym, mocnym, tak coś typu jak farbę, tylko dużo, dużo mocniejsze. Przewieźliśmy się do dachu, no i do tego jest zamontowana szyna, mostek trapezowy o wysokości czterech centymetrów. Do tego idą nasze listwy i co nam to dało? Dało nam to naprawdę bardzo stabilną konstrukcję, jak widzicie, czyli jakiekolwiek podmuchy wiatru nie są nam straszne. Dalej, nie musimy montować z tyłu maskownic, dzięki czemu panel jest dużo, dużo lepiej wentylowany, czyli jest chłodniejszy, czyli produkcja będzie dużo większa. A teraz jesteśmy przy zabezpieczeniach. Na górze mamy klasyczne zabezpieczenia D C, na dole mamy A C, kabel zasilający mamy tutaj z mufy, która jest obok zamontowana na bardzo grubym przewodzie i tam się oto wpięliśmy kilka metrów stąd. Tutaj dochodzi pięć razy cztery, czyli na taką instalację nawet dużo za dużo. No i po drugiej stronie mamy nasz falownik, w tym wypadku wersja osiem kilowatów. Cena i tak jest taka sama, napięcie startowe i tak jest takie same, więc do takiej instalacji tutaj około czterech kilowatów będzie super, a w przyszłości i tak mamy zawsze możliwość rozbudowy mocy takiej instalacji. No i dosłownie pod samą kamerą znajdują się szpilki, tutaj uziomowe, bednark mamy doprowadzony do naszej puszki pro-, probierczej, no i tutaj możemy dokonywać pomiarów. Nam wyszło około tam niecałe chyba osiem ohm, czyli w zupełności wartość wystarczająca. Dziękuję za oglądanie, zapraszam do innych naszych filmów, no i przede wszystkim zapraszam do kontaktu z naszą firmą, jeżeli również jesteście zainteresowani taką instalacją, mniejszą, większą oraz pompami ciepła.